Za czasów Jezusa spodziewano się, że Mesjasz przyjdzie lada chwila, stąd pytanie faryzeuszów, kiedy to ma nastąpić, jest całkiem zasadne i wyraża ich oczekiwanie. A Jezus mówi, to nie tak. To nie będzie jak wy chcecie, że Królestwo Boże przyjdzie tu, tam, tylko niedostrzeżenie. W ogóle ślepota ich jest wyrazem, no to jest dopiero dramat, że oni nie dostrzegają Mesjasza w swoim rozmówcy. Ale czy dzisiaj nie jest podobnie? Kiedy weźmiemy pod uwagę słowo Jezusa, że Królestwo Boże w nas jest, czyli jeżeli masz Jezusa w sercu, to masz Królestwo i tym Królestwem możesz się dzielić, ono się szerzy, to również ono przychodzi jakby niedostrzeżenie. I nasz dramat polega na tym, że my wyczekujemy, nie wiem, końca świata, powtórnego przyjścia Chrystusa, kiedy to nastąpi, żeby być gotowym, a tak naprawdę gotowym jesteś, kiedy jesteś zawsze gotowy. Masz Jezusa, nie martw się, wszystko dobrze i to spotkanie powtórne z Nim będzie już tylko wielką jedną radością. Życzę Wam tej radości, życzę Wam takiego spojrzenia na siebie i na otaczający mnie świat, który potrzebuje Boga, że jestem nosicielem Królestwa, jestem nosicielem Jezusa. Zresztą z dzisiejszą Ewangelią kojarzy mi się też taka pieśń, kanon, który może znacie. Już teraz we mnie kwitną Twe ogrody, już teraz we mnie Twe Królestwo jest. Pomódlmy się dzisiaj tą pieśnią i poprośmy Jezusa, abyśmy szerzyli Królestwo tam, gdzie jesteśmy, w tym środowisku, gdzie jesteśmy. Nieśmy Jezusa. Królestwo Boże niech się szerzy. Pięknego, dobrego dnia.